Idzie mały miś przez las i widzi, że połamane drzewo przycisnęło wróżkę. Podnosi drzewo i ją uwalnia. Wróżka dziękuje mu i mówi:
Spełnię twoje trzy życzenia za to, że mnie uwolniłeś. Dobrze, to daj mi słoik miodu.
W łapkach misia pojawił się słoik miodu.
Teraz drugie życzenie. Widzisz to drzewo tam koło tego dużego kamienia? Wbij w nie gwóźdź tak, aby nikt nie mógł go wyjąć.
Wróżka wbiła gwóźdź, jak prosił miś.
A teraz trzecie życzenie. A teraz go wyjmij.
Mały miś poszedł do sklepu kupić miód. Wchodzi do sklepu, podaje sprzedawczyni kankę i mówi:
Poproszę 4 litry miodu.
Sprzedawczyni leje miód i oddaje kankę misiowi. Miś na to:
Mama przyjdzie jutro i zapłaci. O nie, mój drogi, tak nie wolno.
Sprzedawczyni zabiera kankę misiowi i wylewa miód. Po chwili oddaje pustą kankę i miś wychodzi ze sklepu. Tak patrzy w kankę i mówi:
Wujek Lis miał rację, na 3 kanapki wystarczy.
Jaś przychodzi do domu ze szkoły i mówi:
Tato, tato, dziś na religii nauczyłem się, że telefon komórkowy to dzieło szatana.
A kto ci tak powiedział?
Pani katechetka i mówiła, że gdy wrzuci się telefon do wody święconej, to przestanie działać.
Jasiu na lekcji polskiego podchodzi do pani i mówi:
Nie chcę pani straszyć, ale ojciec powiedział, że jeszcze jedna pała i ktoś dostanie wpierdziel.
Jaś podchodzi do mamy i pyta:
Mamo, kup mi samochodziki. Synku, nie kupię ci samochodzików. Mamo, kup mi, proszę. Synku, nie kupię ci samochodzików. To chociaż pobawmy się w mamę i tatę. Ty idź do sypialni, a ja tam za chwilę przyjdę.
Mama zaciekawiona poszła, położyła się na łóżku i czeka. Po chwili wchodzi Jasiu w okularach ojca, szlafroku i trzyma gazetę w ręku. Jasiu chodzi w tą i z powrotem. Zatrzymuje się, patrzy na mamę i mówi:
Wstawaj, stara, w gazecie są fajne promocje samochodzików. Idziemy je kupić Jasiowi.
Jasiu z rodzicami poszedł nad jezioro. Jaś wziął dmuchany materac i wypłynął kilkanaście metrów od brzegu, gdzie nie miał już gruntu. Mama krzyczy do Jasia:
Jasiu, wracaj na brzeg, tam jest za głęboko. Mamusiu, ale ja mam dmuchany gumowy materac.
Matka do ojca:
Weź ty go ściągnij na brzeg, bo jego życie zaczęło się od pękniętej gumy i nie chcę, aby tak się zakończyło.